Wiesz, ale jak wrócę do domu, to pójdę spać. Ale obawiam się, że już nigdy nie będę w stanie śnić.
Co ty bredzisz?
Jak odróżnić jawę od snu? Utknęłaś kiedyś w koszmarze?
Nawet nie wiesz, jak często. I to w miejscach, w których tobie by się nie spodobało.
Ruszyli w dół po nierównej rampie wijącej się wzdłuż ściany piaskowej termitiery. Stopy kleiły się do pokrytego pleśnią podłoża. Każdy krok kończyło mokrym laśnięcie. Przeszli może kilkanaście metrów, kiedy brunatny liszaj zaczął wspinać się ku sufitowi. Po chwili pokrywał już właściwie cały tunel. Mackowate witki rozciągały się girlandami od ściany tak gęsto, że musieli iść pochyleni, lawirując między naroślami. Słodki zapach bursztynowego miodu był tak gęsty, że mieli wrażenie, jakby całkowicie ich oblepiał. Zatykał pory skóry, dusił. Owadzie bzyczenie było coraz głośniejsze. Niski, basowy dźwięk nieprzyjemnie wibrował w trzewiach. Otoczenie pulsowało nieregularnym rytmem, a Grayson czuł się trochę jak biblijny Jonasz, uwięziony głęboko w trzewiach wielkiej ryby. Zastanawiał się, czy i on zostanie w końcu wypluty na bezpieczny brzeg, by tam głosić prawdę. Tunel rozszerzał się powoli, strop podnosił. Zerknął na Kuna. Olbrzym nie wyglądał najlepiej. Blado-czerwony na twarzy, sapał ciężko przy każdym kroku. Drżał zauważalnie na całym ciele. Prawie całym, poprawił się w myślach Grayson. Ray kurczowo ściskał kolbę pistoletu. Knykcie zbielały z wysiłku, ale lufa tkwiła w bezruchu, pewnie wycelowana w podłogę. Przyspieszyli kroku. Jeszcze chwila marszu, a ich oczom ukazała się ogromna komnata. Wysoka na kilkanaście metrów, o stropie podpartym dwoma rzędami kolumn przypominających krasowe stalagnaty, ciągnęła się pozornie w nieskończoność. Jej koniec niknął w odległej, bursztynowej poświacie.
Przy ścianach i filarach krzątali się ludzie. Zakutani w brudno-żółte moskitiery, czule masowali nabrzmiałe, lśniące narośle, w kamionkowe naczynia, łapiąc tryskający z nich żółto-brązowy płyn. Grayson potrzebował chwili, by objąć rozumem to, co widział. Każdy kolejny szczegół wydawał się bardziej przerażający od poprzedniego. Najpierw zrozumiał, po co zbieraczom były siatkowe peleryny. Ściany gigantycznej sali już nie tylko pulsowały. One wręcz drżały niespokojnie, jakby pozostawały w ciągłym, nieskoordynowanym ruchu. To miliony owadów szczelnie obsiadły niemal każdy milimetr przestrzeni imponującym rojem. Ich odnóża pracowały, klekocząc niestrudzenie, kiedy gnały w sobie tylko znanym celu. Półprzeźroczyste skrzydła, rozmazane w prędkim trzepocie, buczały basowo, a żuwaczki szczękały zgrzytliwie, niepokojąco. Z pomiędzy lśniących, chitynowych pancerzy co jakiś czas wyłaniały się fragmenty ludzkich ciał. Zniekształcone i wykrzywione nienaturalnie kończyny wystawały z bezkresnej masy. Truchła w różnych stadiach rozkładu zdawały się być wtopione w żyjącą tkankę pulsującej pleśni niczym upiorne płaskorzeźby. Wykrzywione agonią twarze poruszały się w drgawkach. Mięśnie dygotały, dając pozór życia, kiedy tłuste owady to wychodziły, to wchodziły przez puste oczodoły i półotwarte usta. Ruch roju nie ustawał nawet na chwilę. W rozpędzonym chaosie odwłoków i odnóży umysł Graysona zaczynał dostrzegać formujące się kształty i kliny znaków. Pewnie pogrążyłby się w tej plątaninie bez reszty, gdyby nie mrugnięcie rzeczywistości, wyłowione kątem oka z wszechobecnego koszmaru.
A co z Graysonem?
Co ma być?
Grayson zobaczył okruchy prawdy. Jeżeli kiedykolwiek poskłada je w całość, stracimy go na zawsze.
Ale jak ja mam mu pomóc?
Będziesz jego kotwicą. Będziesz go strzegł.
Skąd ma pani pewność, że dam radę?
Nie masz wyboru.
Na widok przytłaczającego ogromu komnaty, Coonan w pełnym pokory geście schylił głowę. Bał się, autentycznie bał się unieść oczy i stawić czoła rzeczywistości, która malowała się przed nim jaskrawymi barwami bursztynu.
Bo w świecie, w którym ten koszmar jest rzeczywistością, jego wiara w umiejętność przewidzenia, co najgorszego może się wydarzyć, stawała się naiwna i głupia. Nic tak naprawdę nie wiedział, nic nie rozumiał, nie znał świata. Tego świata. Ciężko padł na kolana, próbował zasłonić oczy, uszy, desperacko chciał przypomnieć sobie słowa modlitwy, jakiejkolwiek modlitwy, ale w głowie miał tylko pustkę. Basowe buczenie paraliżowało zmysły, dukane pojedynczo słowa więzły w gardle dławionym wszechobecną słodyczą lukrecji. Nagle z obezwładniającego huku doznań skołatany umysł Irlandczyka wyłowił fragmenty wyrazów. Chwycił się ich desperacko, skupił się na nich, na znajomym dźwięku, na ludzkiej mowie. Oszalałym wzrokiem powiódł po lepkim kobiercu, by zatrzymać się na kształcie, w którym dostrzegł resztki człowieczeństwa. Mężczyzna leżał pośród pleśni, która tylko częściowo zdążyła pokryć jego bezwładne ciało. Jakby spoczął tu niedawno. Miał na sobie ciężkie wojskowe buciory, spodnie z wieloma kieszeniami, kamizelkę taktyczną narzuconą na czarny podkoszulek. Ogromne, brunatne żuki pożywiały się łapczywie z trupami zaschniętej na licznych ranach i zadrapaniach krwi. Konsekwentnie wgryzały się w odsłoniętą skórę i mięśnie. Kun z obawą spojrzał na głowę nieznajomego. Usta biedaka poruszały się jakby w zwolnionym tempie. Spierzchnięte wargi z trudem układały w głoski kolejne sylaby. Powieki trzepotały jak w ataku padaczki, a w rozbitej czaszce ziała przerażająca dziura. Ktoś musiał zajść go od tyłu. Przeszło Coonanowi przez myśl, dziwnie przytomnie. Z ziejącej w głowie rany wyłaniały się migoczące barwnie pnącza. Łączyły się z tkanką mózgu, pracowicie wyciągniętą na zewnątrz przez niewielki rój mrówkopodobnych owadów. Obsiadły teraz różowawy ochłap i wbiły weń swoje żądła. Ich pulsujące pomarańczowo odwłoki zdawały się dygotać w upiornej ekstazie. Raymond wciąż na kolanach przesunął się do mężczyzny. Musiał usłyszeć, co ma do powiedzenia. Musiał. Nachylił się, przystawiając ucho do skrwawionych ust żołnierza. Boleśnie zacisnął powieki, aby skupić się tylko na słowach, na niczym więcej. W końcu, po długich sekundach wytężonego wysiłku, charkotliwy szept złożył się w zrozumiałą sentencję. Straszną rzeczą jest wpaść w ręce żywego Boga.
Coonan ciężko opadł na pierś biedaka i zakwilił cicho. Bierne dotychczas insekty nieśpiesznie ruszyły w jego kierunku.
Już prawie to miałem, Al! Te melodie! Wszystko powoli zaczynało składać się w całość.
No i co się stało?
Usłyszałem Kuna. Przypomniałem sobie, że nie jestem tam sam.
Rozumiem. I musiałeś wybierać.
Dla mnie to był żaden wybór.
Widok półprzytomnego Raymonda pośród ruchliwej masy roju gwałtownie wybudził Graysona z obezwładniającego stuporu. Z ust detektywa wyrwał się niemal zwierzęcy ryk, kiedy w amoku rzucił się w kierunku przyjaciela. Szarpnął najpierw za kołnierz podkoszulka, a później za ramię, ciągnąc w kierunku wyjścia. Ocknij się, kurwa, ocknij się, Kun! Kun, do cholery, obudź się! Słyszysz? Potrzebuję cię! Darł się, nie przestając tarmosić bezwładnego giganta. Ogromne owady były coraz bliżej. Poddał się w końcu, zdając sobie sprawę, że nie ma szans wytargać stamtąd zwalistego Irlandczyka. Zrzucił plecak z ramienia, rozerwał zamek i wyszarpnął z niego jedną z butelek. Drugą ręką sięgnął po zapalniczkę. Nasączona paliwem szmata błyskawicznie zajęła się niebieskawym ogniem. Grayson wziął zamach. Koktajl zawirował w powietrzu i uderzył w sam środek piekielnego roju. Płomienie buchnęły dziko, rozlewając się po sali. Ted przysiągłby, że słyszy pełen wściekłego bólu wisk płonących insektów i suchy trzask pękających chitynowych pancerzyków. Wyszarpnął kolejny pocisk, podpalił, poprawił. Rej, do kurwy nędzy, błagam cię, lepszego momentu już nie będzie. W myślach liczył pozostałe butelki. Znów zgrzytnęła zapalniczka. Przystawił ją do lądu, rzucił. Zbieracze już biegli w ich stronę. Czasu było coraz mniej. Trzask tłuczonego szkła, ściana ognia, smród benzyny, słodycz lukrecji. Grayson. Głos Coonana był słaby i bełkotliwy. Jestem. Możesz iść. Kolejna butelka łukiem wzbiła się w powietrze. Musimy spierdalać, przyjacielu. Dam radę. Kun potrząsnął głową. Jakimś cudem nadal trzymał w ręce gnata. Strzelił kilka razy, bez mierzenia, bardziej chyba dla dodania sobie odwagi, niż chcąc kogoś trafić. Ruszyli w górę korytarza. Grayson kolejnym celnie rzuconym koktajlem postawił ścianę ognia w wąskim przejściu. Nie oglądając się za siebie, pędzili na łeb na szyję. Coonan strzelał raz po raz, na ślepo osłaniając odwrót. Zdyszani dopadli do dziury. Niewiele myśląc, skoczyli w ciemność kamienicy.
Kolejny mołotow wylądował na zbrukanym parkiecie. Ted mógłby przysiąc, że ogień rozpełzł się najpierw po krawędziach spirali, a oko w jej centrum zapłonęło złociście. Wyrzucił plecak, w ręku została mu ostatnia flaszka. Kun w locie dopadł meblościanki, szarpnął i nadludzkim wysiłkiem wyrwał mebel. Spadające z półek kamionkowe dzbanki pękały jeden po drugim. Grayson posłał tęskne spojrzenie ku ażurowej maszynie, ale ponaglany okrzykami Raya odpalił ostatni lont i rzucił za siebie. Wpadli na ciemną klatkę schodową. Gnali na złamanie karku, pokonując po kilka stopni naraz. Na wysokości pierwszego piętra usłyszeli gromki huk i towarzyszący mu łoskot. Płomienie musiały sięgnąć instalacji gazowej w kuchni. Kamienica zadrżała w posadach. Powitał ich chłód nocnego powietrza. Kaszleli dziko, łapiąc lodowate hausty, jakby wynurzyli się na powierzchnię z nieprzebranej toni. Ulica lśniła pomarańczowym blaskiem. Płomienie buchały z okien ceglanego budynku. Kolejne piętra padały łupem żywiołu. Pierwsi gapie wylegli na chodniki, pokazywali sobie palcami to ich, to walącą się ruderę. Sponiewierani doczłapali do drzwi samochodu. Wsiedli. Chwilę siedzieli w milczeniu, bezmyślnie wpatrując się w zalegający na masce Forda śnieg. Grayson bezwiednie zaciskał dłoń na niewielkim pakuneczku w kieszeni. Kryształ delikatnie kłuł wnętrze dłoni. Z zamyślenia wyrwał go ryk strażackich syren. Odchrząknął. Miałeś rację, Kun. Tam faktycznie nie było góry. Spojrzał na partnera porozumiewawczo. Ten przytaknął, krzywiąc usta w parodii uśmiechu. Tylko pieprzona panorama Manhattanu.
Straszną rzeczą jest wpaść w ręce żywego Boga.
Kogo?
Nic. Spieprzaliśmy stamtąd, jakby samo piekło nas goniło.
Ale wyszliście stamtąd cali.
Weszliśmy.